Nagroda Rodziców to jest wyróżnienie, którym dziennikarze, eksperci i gwiazdy odznaczają wyjątkowe produkty, które ułatwiają rodzicom macierzyństwo. Bo macierzyństwo to trudny proces, nie dostajemy dziecka z instrukcją obsługi i jest wiele pomocy, które sprawią, że ta opieka nad dzieckiem codziennie będzie łatwiejsza.
To jest akurat taki konkurs, gdzie jest mnóstwo fantastycznych rzeczy dla dzieci, począwszy od pierwszego dnia urodzenia, czyli można tu znaleźć, ocenić takie fantastyczne wynalazki jak kołyski grające, wszystko to, co młodym rodzicom ma pomóc w, w ich rodzicielstwie.
Bardzo często szukając czegoś naprawdę wykwintnego dla naszego dziecka zapominamy o tym, że tak naprawdę dla dzieciaka nie jakiś, jakaś spektakularna forma, ale bardziej właśnie jakość jest, jakość jest ważniejsza.
Podobało mi się, że mamy polskie firmy, które są w stanie połączyć bardzo dobrą jakość z bardzo dobrą ceną, bo wiem, że dla rodziców to jest bardzo istotne. Przy okazji ten design, ten projekt tych rzeczy jest na bardzo wysokim poziomie. Podobało mi się też już trochę może bardziej dla, dla mam, dla kobiet, e, takie ubrania, które możemy nosić w ciąży, które możemy nosić w okresie karmienia, które są wykonane z bardzo delikatnych tkanin, które są w takich bardzo delikatnych kolorach, więc wydaje mi się, że dla kobiety, która jest w ciąży lub jest mamą karmiącą, że to są bardzo po prostu wygodne, wygodne rzeczy.
Bardzo fajne wkładki laktacyjne, wielokrotnego użycia, które myślę się będą świetnie sprawdzały. No jest, jest parę takich, takich rzeczy, które, o których będę myślała też kompletując prezenty świąteczne z całą pewnością dla, dla całej rodziny.
Bardzo fajnym rozwiązaniem jest na przykład trampolina, którą można wsadzić do pokoju. Dziecko się porusza, poskacze, jakby już ten, ten element fizyczności został załatwiony. Potem można przejść do wyklejanych, do rzeczy, które wymagają koncentracji.
Ogromnie się cieszę też, że teraz producenci zaczynają wracać do takich naturalnych produktów, naturalnych materii. Są na przykład drewno i naturalne włosie wykorzystane w szczoteczkach czy do włosów, czy do pielęgnacji ciała. Są śpiworki z naturalnej bawełny.
Naprawdę ogromnie się cieszę, że też do tych produktów wkracza szerokimi drzwiami ekologia.
Bardzo podobał mi się przepiękny namiot, zresztą połączona jest ta sprzedaż z akcją charytatywną dotyczącą ochrony Puszczy Białowieskiej. Jest to taki namiot, wigwam zrobiony z takich bardzo przyjemnych, ekologicznych materiałów.
W przypadku na przykład y, tych urządzeń pod tytułem smartwatche, to y, moje dziecko już jest w takim wieku, że w zasadzie no nie chcę jej dawać, żeby było całodobowo przyklejona do telefonu, więc to jest fajna alternatywa dla rodziców, że wypuszczasz dziecko, ale masz jakąś kontrolę.
Bardzo fajny też był fotelik dla dziecka, od piętnastu do trzydziestu sześciu kilo, więc tak naprawdę na naprawdę długo, bo często te foteliki samochodowe no, są tam w mniejszym przedziale, a ten jest rzeczywiście taki fajny, z, z regulacją.
Jestem bardzo podekscytowana, dlatego że pojawił się kocyk, który, którego szukałam od lat. Od, ja mam trójkę dzieci, ale zaczęłam go szukać, gdy miałam pierwsze dziecko i czegoś takiego nie było jeszcze na rynku. Jest to kocyk z rękawkami. Teraz po prostu zapinam dziecko w foteliku, przykrywam go tym kocykiem. On ma rączki w rękawkach, więc może się bawić i nie zrzuca tego kocyka z siebie, a jak zaśnie, zrobi mu się gorąco, to ja wtedy mogę bez budzenia go ten kocyk w razie czego z niego ściągnąć, więc super pomysł.
Dzisiaj mamy, zastanawiają się rodzice, czy kupić dziecku telefon, czy nie kupić, żeby mieć kontakt z dzieckiem. Jest rozwiązanie, czyli zegarek, prawda? Wpisujemy cztery tylko numery telefonu, że zadzwonię ja, mąż, babcia, opiekunka i, i tylko te cztery numery mogą się połączyć z tym zegarkiem. Jest przycisk alarmowy, dziecko ma to przy sobie, może też ewentualnie zadzwonić, ale tylko do nas.